Witam, dzień dobry. No, mecz miał zdecydowanie dwa oblicza. Pierwsza połowa to taka dominacja gospodarzy i w zasadzie w tamtym momencie Mikołaj utrzymał nas przy życiu. Kilka dobrych interwencji, zdecydowana przewaga Kotwicy. Tak naprawdę no, przegrywaliśmy pojedynki jeden na jeden, za słabo doskakiwaliśmy, nie umieliśmy utrzymać się przy piłce i, i, i w tamtym momencie, gdybyśmy tamten mecz przegrali, to pewnie, pewnie nie byłoby żal, tak? Natomiast a druga połowa to już jakby no, zdecydowanie odwrócenie tej sytuacji. Może nie zdominowaliśmy tej, tej drugiej połowy tak jak Kotwica pierwszej, ale, ale to powiedziałbym, że była bardziej nasza połowa niż, niż gospodarzy. A, i w takim zupełnie a, momencie, który no, nie, nie, nic nie zwiastowało, że, że, że z tego może być y, sytuacja. Tracimy bramkę i, i, i później już nie potrafiliśmy e, dogonić, także a, na pewno żałuję, aczkolwiek patrząc na tą pierwszą połowę, to, to, to Kotwica tam, tamten mecz powinna była wygrać. Dziękuję bardzo.
Cóż, ja może zacznę od tego, że myślę, że należy pochwalić zresztą zespół Stali, bo jest to zespół na pewno, który zdecydowanie lepiej gra w piłkę niż na ten moment, można by powiedzieć, punktuje. Mm, tak, my w pierwszej połowie mieliśmy pewien plan na to, ale mm, było, momentami było to zbyt, mimo tego, że w tym meczu jednak prawego i lewego obrońcę z, uczulałem na to i trzymaliśmy niżej przy rozegraniu i mniejszą liczbą zawodników jakby atakowaliśmy, to mimo wszystko nasze ataki, obawiałem się, że, że, że nastawiona dzisiaj Stal na kontrę, w której się też dobrze czuje, mogą nas po prostu skrzywdzić i, i, i ten mecz będzie jeszcze trudniejszy, chociażby z racji historii tych meczów ligowych, których już mamy za sobą, które doskonale Państwo pamiętacie, gdzie, gdzie nie jeden zespół cisnęliśmy, nie wychodzili z własnej połowy, ale czasami komuś się udało, zerwał się i, i strzelił nam bramkę i później nam odrabiać było jeszcze gorzej. To też troszeczkę, to też troszeczkę inaczej, inaczej chcieliśmy tu dzisiaj zagrać. I to, co jest najważniejsze, okej, może troszeczkę, na pewno trochę inaczej graliśmy w, w drugiej połowie niż w pierwszej, ale mieliśmy na to swój określony plan.
Zdobyliśmy bramkę. Myślę, że przez większość czasu gry kontrolowaliśmy ten wynik i, i staraliśmy się go kontrolować do samego końca. Mogliśmy też oczywiście postarać się jakby gdzieś tam ten wynik podwyższyć. Na pewno były ku temu odpowiednie, odpowiednie sytuacje, ale należy szanować, należy szanować, że, że mamy zero z tyłu, że mamy tą jedną bramkę więcej strzeloną od przeciwnika, że mamy komplet punktów, że wskoczyliśmy dzisiejszym meczem na fotel lidera i to są, to są najważniejsze rzeczy, które należy z tego dzisiejszego spotkania wyciągnąć. Mieliśmy swoje problemy też kadrowe na to spotkanie, też uraz Żubrowskiego w pierwszych minutach tak naprawdę pierwszej połowy też troszeczkę nam tutaj pokomplikował sytuację, bo tak naprawdę do środka pola mieliśmy tylko Stasiaka, którego mogliśmy wprowadzić w drugiej połowie, także i tym bardziej ofensywnego zawodnika, prawda? Także no, na pewno ten mecz wymagał od nas i cierpliwości, i konsekwencji, i, i, i dojrzałości. To, co jest dla mnie najważniejsze i za to chcę pochwalić swój zespół, że właśnie ta dojrzałość w drużynie wzrasta, że, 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 że staramy się być konsekwentni i przede wszystkim odpowiedzialni, nie tak jak to niestety nam się przytrafiało we wcześniejszych meczach. Gratuluję chłopakom, bo to bardzo cenne zwycięstwo. Dziękuję kibicom za wsparcie jak zawsze. No, należy też powiedzieć, że chyba też, też, też dobrze ten mecz był dzisiaj prowadzony, bo, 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 bo sędziowie dawali nam grać, głupio też nie przerywali. Myślę, że to, że to też momentami wpływało na płynność gry, prawda? A, a, a czasami wiemy, że jest różnie. Także to tyle. Dziękuję bardzo.
Pytanie? Ja mam pytanie do trenera Bartoszka. Panie trenerze, co zdecydowało o tym, że przełożyliście mecz na środę?
No jak to powołanie?
No tak, tylko tutaj mam przytoczone słowo dyrektora klubu sprzed roku, że ten przepis jest absurdalny, powołanie do reprezentacji jednego zawodnika klubu nie powinno stanowić destrukcji rozgrywek i możliwości przekładania terminu meczu. To jest mecz, który przełożony został w tamtym roku. Garbarnia przełożyła z wami mecz, pan akurat wtedy nie był trenerem. Czy to trochę to nie jest taki absurd, że...
No to tym bardziej, wie pan, nie rozumiem pytania do mnie, bo przełożony mecz został na moją prośbę, także no to ja mówię, przełożyłem ze względu na brak podstawowego zawodnika, jakim jest Cezary Polak.
Mhm. A w przypadku, kiedy, nie wiem, występują na przykład jakieś choroby, no zdarzają się, wiadomo, jakieś zatrucia pokarmowe i w tym przypadku nie ma na przykład przekładania meczów, prawda?
No wie pan co, różnie jest, bo były sytuacje takie, pamiętam nawet na wyższych poziomach ligowych, że czasami sytuacje jakby takiego zatrucia poważnego, czy, czy tak jak mieliśmy te sytuacje i chociażby covidowe, tak, no to jednak te mecze były przekładane, także to nie zawsze jest takie zero-jedynkowe.
Ja mam pytanie do, do trenera. Panie trenerze, początek sezonu był taki, jaki był. No nie był najszczęśliwszy w wykonaniu naszym, ale tak patrząc na historię poprzedniego sezonu czy, czy tego sezonu, chyba trochę łatwiej jest gonić lidera i doskoczyć na tą czołówkę, niż, niż gdzieś tam się cały czas utrzymać na tym pierwszym miejscu, jak pokazał właśnie poprzedni sezon.
Znaczy wie pan, no zawsze najtrudniej jest się utrzymać tam na samej górze, tak, ale myślę, że yy, no, wiem, jak odpowiednio zareagować i poprowadzić w tym momencie zespół. Poza tym prawda jest taka, że od pierwszego meczu wszyscy z nami grają tak, jakbyśmy byli liderem, także myślę, że to się w żaden sposób <laughs> nie zmieni, czyli podejście drużyn, z którymi nam przychodzi grać, nie będzie inne. Są zawsze bardzo mocno zaangażowani i zawsze bardzo mocno pracujące te zespoły, nikt nie odpuszcza, nikt nie ten, sami, sami widzicie i bardzo często oglądając później mecze takiej drużyny człowiek się zastanawia, co się stało i czemu mieli akurat taki dzień w meczu z nami. No ale, ale tak już jest i myślę, że to, że to gdzieś też nas buduje i, i nasz, też myślę, że zespół buduje przede wszystkim to, że mimo tego, że są absencje, mimo tego, że są zmiany, to wchodzi inny zawodnik i gramy dalej tą swoją piłkę, tak? Czyli gramy i każdy wie, co chcemy robić, czyli to jakby to też jest fajne, bo, bo widać, że mm, pracujemy ze wszystkimi zawodnikami tak jak należy i, i w danym momencie wchodzi inny zawodnik, realizuje swoje zadania w odpowiedni sposób, to cieszy.
Ja mam pytanie jeszcze do trenera gości na temat zespołu. Czym się różni Stal grając u siebie a na wyjeździe? No bo to, to chyba są dwa różne oblicza.
No, patrząc na wyniki, zdecydowanie tak. Natomiast no, wydaje się, że nie wiem, mam przed, przed oczami mecz w Kaliszu, mam przed oczami mecz w Łodzi, tak? My żeśmy tam po prostu grali dobre mecze, tak? I, i to nie jest tak, że, że nagle gramy zupełnie w drugą stronę na wyjeździe, a, a, a u siebie. Na pewno u siebie ten stadion, to ta publika, to, to w jaki sposób prowadzony jest doping, jak ten stadion żyje, pewnie nas niesie, tak? To, to nie ulega wątpliwości. Natomiast ja bym tego aż tak kategorycznie nie układał. Oczywiście no, wynikami się nie obronimy w żaden sposób, bo, bo ten yy, bilans na wyjeździe jest wstydliwy, tak? Tak to trzeba yy, powiedzieć.
No ale spokojnie, panie trenerze, od czegoś trzeba zacząć. Ważne, że punktujecie u siebie, na wyjazdach też zaczniecie punktować, dobrze gracie, także...
No, na, na pewno, na pewno tak, natomiast wiadomo, że to boli, tak, że, że, że tych punktów jest za mało, tak jak pan trener powiedział, ja też mam takie odczucie, że, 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 że na tyle gramy przyzwoicie, że, że powinniśmy tych punktów mieć więcej. Wiadomo, jest końcówka ligi, są mecze przełożone z wiosny, gdzie my tam cztery mecze pierwsze graliśmy na wyjeździe, teraz trzy będziemy grać u siebie, więc, więc mam nadzieję, że ten stadion nam pomoże i, i, i tam tych, tych punktów zdobędziemy na tyle dużo, żeby spokojnie gdzieś tam przeskoczyć te, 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 te do tego środka tabeli i, i, i być spokojnie bezpiecznym. No, tak to, tak to wygląda, jeśli chodzi o, o wyjazd i o, o dom.
Dziękuję. Ja mam jeszcze pytanie o, o absencję, no bo dzisiaj nie było kilku zawodników. Jak to wygląda i kiedy są, jest szansa na powrót?
No to mamy bardzo podobną sytuację, jak jakby pan trener mówił, że, że, że gramy zawodnikami, którzy teoretycznie gdzieś tam wchodzą z drugiego szeregu, ale, ale też dają jakość, tak? Tutaj dzisiaj nie mieliśmy Kowalskiego, Rogali i, i Ziarki z linii obrony z ostatniego meczu, tak? Ale, ale no, przed Furtak, Maluga i, i Seweryn i, i, i nie było widać różnicy, tak? Także no, na pewno e, mamy teraz, jeśli chodzi o, o absencję, troszkę problemu, ale to ta kadra była tak budowana, żeby, żeby, żeby zawodnik, który jest siedemnastym, osiemnastym czy dziewiętnastym, był na tyle jakościowy, że, że, żeby nie było takiej różnicy. Wiadomo, są niektórzy nie do zastąpienia, ale, ale generalnie rzecz biorąc również to wszystko wygląda na tyle dobrze treningowo i, i, i jakby ten zespół fajnie funkcjonuje treningowo, że, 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 że nie ma takiej specjalnej różnicy w jakości pomiędzy tym, co teoretycznie jest z pierwszego składu, a ten, którym, którym wchodzi e, za niego.
A jak długo będą te absencje?
No, Rogala powinien już, już wracać, Kowal troszkę dłużej, Ziarko chyba też jeszcze, jeszcze go nie będzie, także Urban chyba też jeszcze go nie będzie, także, ale tu mówię, to są, to ty absolutnie nie ma na to patrzeć, co, bo, bo po prostu no, po to jest zbudowana kadra, żeby każdy miał swoje pięć minut, jeżeli dostaje szansę i, i, i żeby, żeby udowodnił, że należy mu się granie.
Dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękuję.
Gratuluję.
Powodzenia.